Przedstawiciel ekipy, która najbardziej postawiła się w Zielonej Górze.
50-50, i dobrze i niedobrze, bo już była dosyć duża strata, podgoniliśmy i była szansa coś tutaj ugrać, jakiś chociaż punkcik wywieźć z Zielonej Góry. No ale zielonogórzanie, jakby powiem, przypieczętowali to, co działo się wcześniej i przegrywamy to spotkanie. To na pewno taka słodko-gorzka porażka, bo fajnie, że byliśmy najlepszą drużyną w Zielonej Górze, ale z drugiej strony jakby to nam nic finalnie nie daje.
A co było przyczyną takiego zwrotu akcji? Bo po 10 plus 12 dla Falubazu, wycofanie Pawlickiego, wydawało się, że już zamykają gospodarze ten mecz, a tu pach, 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 trzy strzały i kocioł w szeregach gospodarzy.
Tak, pracowaliśmy cały czas nad ustawieniami, dużo rozmawialiśmy i to w tej ostatniej serii przyniosło fajny efekt, więc no jakby cały sezon pracujemy całą drużyną i raz jest lepiej, raz gorzej. Dzisiaj nie było źle, ale mówię, jakby troszeczkę do końcowego sukcesu zabrakło.
Łatwo wam było czytać te upalne warunki tutaj torowe?
No my jakby w Gdańsku dużo czasu spędzamy na twardym torze, więc jakby no, trochę lżej można powiedzieć, że jest nam się do takich warunków przystosować. Aczkolwiek no, cały czas gdzieś była ta niepewność, jak ten tor do końca będzie się zachowywał. Wiadomo, że jest bardzo gorąco, jest słońce i będzie się ten tor spiekał, ale na ile będzie się zachowywał, to też nie do końca mogliśmy wiedzieć, więc no, na bieżąco cały czas rozmawialiśmy, czytaliśmy i finalnie wstydu nie było.
Mówi pan, że punktów z tego meczu nie ma, będą tak zwane plusy na kolejne spotkania. Ten zespół zobaczy, że się tutaj u Falubazu stawiał, jeszcze bardziej w siebie uwierzy, choć wy i tak chyba jesteście jedną z rewelacji tej ligi.
Na pewno jeżeli chodzi o mental całej drużyny, to na pewno jest to na plus. Aczkolwiek no, na pewno pani księgowa nie będzie zadowolona. <laughs>
Michael Jepsen Jensen, co dzisiaj, że tak powiem, u niego było problemem, bo zna ten tor, jeździł tutaj, to wydawałoby się, że on będzie waszym liderem, a zagubiony mógł zostać od początku tego meczu.
No, jeździł tu dosyć dawno temu, więc zawodnicy nawet, którzy rok wcześniej jeżdżą na danym torze, jakby no, nie do końca są pewni tych ustawień, które były na początku. Gdzieś właśnie Michele się sugerował tymi ustawieniami czy ścieżkami też z poprzednich lat i jak widać, no, niewiele to dało, więc no, wynik był mizerny.
Dzięki serdeczne.